George bardzo się zdziwił, bo kiedy zobaczył z bliska psy wielkie i małe i okropnie kudłate, pusty stół, pusty wieszak, pan w żółtym kapeluszu najwyraźniej wyszedł. W domu było pełno obcych psów. Bardzo dziwnych psów. Skąd ten George ich tyle wytrzasnął? George też nie wiedział, ile ich było. Zaczął liczyć, ale przy 37 przestał. Coś było nie tak. Tego małego na przykład przeoczył. Chciał policzyć każdego tylko raz. Trzy małe zamknął u siebie, żeby je mieć na oku. Duże psy zamknął w pokoju pana w żółtym kapeluszu, żeby się nie rozbiegły. A kudłacze w łazience. Tego chciał zamknąć z dużymi psami. Choć tak właściwie pasował do kudłaczy.
Były trzy małe, trzy duże i trzy kudłate.
George, wróciłem! Serdel, a co ty tu robisz? Moja nowa narzuta! George, tu jest chyba ze 20 psów!
George pamiętał o wszystkich psach.
Dobrze, ale skąd się tych 3 i 3 i 3, w sumie 9 psów tutaj wzięło?
Jak się cieszę, że wróciły i że są całe i zdrowe.
Mogą wygrywać kolejne wystawy. A? Serdel! A, zatrzymać wóz! To jest pies portiera! Wracajcie!